Eddie, Max i Duszek Ok ledwo zdążyli uciec z ponurej wyspy doktora Lenkusa. Chcąc zdobyć zwierzęta laboratoryjne do swoich okrutnych eksperymentów, Lenkus uwięził w klatkach Maxa i Ediego. Max pierwszy padł ofiarą jego doświadczeń, ale ścigający naszych przyjaciół piraci spowodowali na wyspie wielkie zamieszanie, dzięki czemu Eddie mógł wydostać się z klatki. Morfolo, głupi i zły asystent doktora Lenkusa, wylał słój z żarłocznymi drożdżami, które opanowały całą skalistą wyspę. W chwili, gdy balon z trzema przyjaciółmi już odlatywał, pojawił się ptak Grom, władca Morza Cyklonów.
Piramida Pota Pako.
Skazuję was na wieczną tułaczkę po Morzu Cyklonów! Zostaniecie tutaj do końca waszych dni! Ja tutaj rządzę! Jestem władcą burz i Morza Cyklonów!
Przeklęte ptaszysko! Nie myślałem, że taki chuderlak ma taką wielką siłę!
Ptak Grom ma o wiele większą moc niż sądzisz. Maksio przetrawia eliksir okrucieństwa. Wkrótce stanie się normalny.
O! Nie skacz tak, Maksiu! Spokojnie! Ho, ho!
Podobnie jak na początku wyprawy, tak i teraz czarny sterowiec piratów leciał tuż za naszymi przyjaciółmi.
Znowu widzę ich balon, szefie. Ale teraz jest pusty. <laughs>
To może być jakiś podstęp. Bałwanie! Nie spuszczaj go z oka! Może wyskoczyli na ląd!
Wyspa!
Może to wreszcie Wyspa Niedźwiedzi?
Wiem, że bardzo byś tego chciał, ale to mało prawdopodobne. Rozejrzyj się. Czy widzisz na tej wyspie jakieś wielkie, groźne zwierzęta?
Oby ich nie było, bo bez balonu będziemy zmuszeni zostać tu na zawsze. Naprawdę chcecie tam wejść?
A może tam mieszkają niedźwiedzie?
Jeśli to jest Wyspa Niedźwiedzi, to mam wrażenie, że właśnie w takiej jaskini mieszkają moi bracia.
O, jakie piękne rzeźby! Dawniej to byli rzeźbiarze.
Ja uważam, że są paskudne.
Ty się w ogóle nie znasz na sztuce. Ta jaskinia jest niezwykła.
Przeciąg! Nie cierpię przeciągów! Włóż mnie do butelki!
Już, już.
W każdym razie dobrze czuć kamień pod nogami.
Max! O!
Wyciągnij mnie stąd, Eddie! O, dziękuję. Mogło być gorzej.
Nawet nie wiesz, o ile gorzej.
Ten, kto mówił, że czkawka mija, jak ktoś się przestraszy. Ten kłamał!
O niedźwiedź! Taki sam jak ja! Jestem na wyspie niedźwiedzi.
To tylko odbicie, Eddie.
Która godzina? O, przepraszam, ja niespecjalnie.
To było tylko odbicie. Szkoda.
Co to ma znaczyć?
Jak widzicie, ziewnięcie ducha może czynić cuda. Dobra rada, by nie zabłądzić w labiryncie, nigdy nie wolno wracać tą samą drogą, którą się przyszło. Teraz w prawo. Dałbym za to słowo ducha, że gdzieś już słyszałem ten dźwięk.
O, patrzcie! Tam jest coś napisane.
999 stopni schodów zaprowadzi cię ku światłu, zaś jeden stopień ku ciemności.
Co to znaczy?
To znaczy, że na waszym miejscu nie ryzykowałbym wspinaczki na te schody. Jeden z tych stopni jest pułapką.
Nie mamy wyboru, to jest jedyna droga.
Zmniejszy się o połowę ryzyko stąpnięcia na stopień pułapkę, jeśli będziemy skakać po 2 stopnie.
Ten królik jest mądrzejszy niż myślałem.
Ole, udało się!
Ojej, Wiele z tych przedmiotów pochodzi sprzed pierwszego trzęsienia ziemi.
Eddie!
O! Ho, ho, ho!
Patrzcie, takie pudło z obrazem. Wystarczyło ustawić je w pokoju i nikt już stamtąd nie wychodził. A tutaj modny kapelusz. Bardzo ceniony przez ówczesne elegantki. Ciekawe, do kogo to wszystko należy.
O! Musimy się teraz jakoś stąd wydostać. O!
Uwaga, to piraci! Schowajmy się!
Spuszczajcie! Powoli, powoli!
Nic nie warte łamagi! 2 miesiące na morzu cyklonów i takie nędzne zdobycze! Ech! Pośpieszcie się! Im szybciej skończymy, tym szybciej wrócimy do bazy! Hurra! Wracamy do domu! Kiedy pomyślę o tym niedźwiedziu w masce i o tym, ile mogłem za niego dostać na targu niewolników, to wszystko przez was! Przez was!
Teraz albo nigdy. Mają nasz balon.
Masz jakiś plan?
Wyskakujemy wszyscy naraz i odbijamy nasz balon.
Och, doskonały plan!
Szefie, nigdy nie zgadniesz, co się dzieje.
Eddie! Eddie! Szybko, balon się unosi!
Z drogi, piraci! Z drogi, trąbacze! Z drogi, złoczyńcy!
Eddie!
Bardzo nie lubię, kiedy ktoś się bije.
Eddie! Och, co oni z nim zrobią?
Szef piratów na pewno sprzeda go na targu niewolników w Antarkos. Ale boję się, czy nie zechce go przedtem poddać wyszukanym torturom.
Piraci uwięzili Ediego. Mały Max nie mógł mu pomóc w żaden sposób.
<laughs> Gadaj, niedźwiedziu! Jak odnalazłeś nasz ukryty skarbiec, co?
Nic wam nie powiem, meduzowate ryjki.
Od jakich by tu zacząć tortur? Wyciąganie kości. <laughs> Oskubać go! Utopić w miodzie! Robię nożyce!
Piórko gli-gli!
Tak, tak,
Tak jest, piórko gli-gli!
<laughs> Przestańcie, nie łaskoczcie mnie! Nie wytrzymam tego!
Biedny Eddie, uwięziony przez piratów i poddany strasznym torturom łaskotania, nie tracił nadziei. Wiedział bowiem, że jego przyjaciele Max i Ock zrobią wszystko, żeby wyrwać go z rąk złoczyńców. W swojej długiej podróży